Cześć kochani, z tej strony Aleksandra. Dzisiaj chciałam poruszyć temat medytacji i temat hipnozy, ponieważ hipnoza to tak naprawdę jest taka głębsza medytacja. Praktycznie to się niczym nie różni z tym, że wprowadzamy swoje ciało i swój umysł w, taką, w taki głębszy stan relaksacji, aby i nasza intuicja mogła przemówić, abyśmy mogli połączyć się ze swoim wyższym ja, ze swoją duszą, z jakimś wyższym prowadzeniem i żebyśmy dostali wszystkie odpowiedzi. Wielu z Was medytuje, wielu z Was próbowało mojej nagranej na kanale hipnozy, czy to jest dla bliźniaczych płomieni, czy odnośnie planu duszy. I wielu z Was ma taki problem. <laughs> To nie jest problem, ja zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Mianowicie zasypiacie podczas medytacji, prowadzonej medytacji albo właśnie takiej prowadzonej sesji hipnozy. Tak, tak jak mówię, to jest praktycznie to samo. Więc co się wtedy dzieje? Ja Wam tylko powiem tak, że również zasypiałam podczas medytacji przez <laughs> kilka tygodni <laughs> nawet. To był długi okres, strasznie się wkurzałam. Na szczęście wtedy właśnie brałam udział w takich warsztatach online, gdzie nauczyciel nam powtarzał, powtarzał i to ciągle powtarzał, że na początku możecie nic nie widzieć. Nie poddawajcie się, próbujcie dalej, bo w pewnym momencie zobaczycie. I jeszcze, jeszcze zanim przejdę do tematu, to tak, podczas medytacji, czy podczas sesji hipnozy, autohipnozy, czy prowadzonej medytacji, czy prowadzonej hipnozy, e, informacje mogą do nas przychodzić na wiele różnych sposobów, tak? Możemy widzieć sceny, możemy czuć coś, możemy na przykład wiedzieć coś, po prostu wiedzieć. Możemy wręcz mieć wrażenie, że uczestniczymy w danym wydarzeniu. Tak, emocje mogą być tak silne i te sceny tak żywe, że możemy mieć właśnie takie wrażenie. Ja najczęściej nie widzę dokładnie scen, ja po prostu tak jakbym ściągała cały plik informacji, który później się rozkodowuje na jakieś konkretne słowa, na konkretne wydarzenia, na konkretne sceny, tak, ale nie widzę takich konkretnych szczegółów, tak na przykład, że jakiś wyraz twarzy, czy, czy czy, czy jakieś szczegóły odnośnie twarzy. Nie, ja po prostu widzę zarys jakiejś osoby i wiem, kto to jest. Więc każdy może mieć inaczej, dlatego też mówię zawsze, żebyście obserwowali, w jaki sposób przychodzą do Was informacje, tak? Bo to może być taki po prostu przekaz. Wiele mam takich osób, z którymi przeprowadzam sesje, gdzie na przykład nie widzą nic, ale, ale te informacje do nich przychodzą. Albo po prostu wiedzą coś, albo no ja czuję, że tak jest, tak? Więc to nie musi być jakaś scena taka, którą widzimy jak podczas na przykład snu, czy kiedy sobie wizualizujemy coś. Nie. Do każdego mogą informacje przyjść w inny sposób, więc to po pierwsze. A po drugie, zasypiamy, tak? I mamy wrażenie, że no chcielibyśmy zobaczyć jakieś sceny, tak? Chcielibyśmy zobaczyć jakieś odpowiedzi na pytania, chcielibyśmy się skontaktować z przewodnikami duchowymi, obojętnie, tak? Obojętnie jaki mamy cel danej hipnozy czy danej medytacji. Ale zasypiamy. Ja Wam powiem tak, że zasypiałam bardzo długo, ale ja zasypiałam, ale to był taki zupełnie inny sen. Tak jakbym traciła świadomość na jakiś czas i później jak się budziłam, to miałam wrażenie, że już jestem inna, że coś się zmieniło, ale nie wiedziałam dokładnie co, tak? No bo rzeczywiście miałam wrażenie, że usnęłam, ale tak jak mówię, jak się budziłam, czy tak jak już tam później było to liczenie na samym końcu, że okej, wracasz do rzeczywistości, tej ziemskiej rzeczywistości, wracasz świadomością do swojego fizycznego ciała, to tam E, oczywiście wracałam e, do świadomości, mówię, jejku, usnęłam, tak? Ale miałam wrażenie, że coś innego się wydarza. I później jak już zaczęłam sama się zajmować hipnozą i dostałam wszystkie odpowiedzi od mojego wyższego ja, to miałam pokazane, że podczas właśnie takiego niby snu wyłącza się nasza świadomość. To nie jest tak, że my zasypiamy i po prostu tracimy swój czas, tak? Myślimy, że tracimy czas na medytację, chcieliśmy pomedytować, a zasypiamy, no i co teraz? Tak naprawdę to nasze wyższe ja wyłącza naszą świadomość tylko po to, żeby mogło nam przesłać różne właśnie takie pliki informacji. Albo kiedy na, przy-, na przykład w moich prowadzonych hipnozach, które są dostępne na kanale, ja też robię dużo aktywacji i robię dużo oczyszczania energetycznego ciała, właśnie dlatego ten wstęp jest taki długi. Niektórzy mówią, po co taki długi wstęp. Tam jest dużo właśnie aktywacji i tam jest dużo właśnie takiego, takiej, takiej pracy na poziomie energii i na poziomie wibracji danej osoby. Więc ja na przykład nie bardzo obchodziło mnie to, czy ta osoba zobaczy <laughs> jakieś odpowiedzi na pytania, tylko właśnie bardziej, żeby dostała, otrzymała te wszystkie kody światła i te wszystkie aktywacje i żeby jej ciało zostało oczyszczone z wszystkiego tego, co już jej nie służy. Dlatego ten wstęp jest taki długi. Można sobie go tam E, skracać, jeżeli ktoś chce, ale, ale to jest ważne. Więc to jest tak, że po prostu nasze wyższe ja jakby blokuje dostęp do scen, blokuje dostęp do emocji i jakby zasypiamy niby, tak jakby nasza świadomość się chwilowo wyłącza tylko po to, żeby te energie mogły po pierwsze to, co już nam nie służy, wyjść z naszego ciała, a to, co nowe, co jest dla nas dobre, żeby mogło wejść do naszego ciała um, subtelnego i zainstalować się tam, gdzie powinno, tak? To jest w formie wibracji, to jest praca na poziomie wibracji i możemy na przykład dostać taki plik. Ja to miałam tak, że przez jeden okres, kiedy moje czakry się pootwierały, to po prostu myślałam, że oszaleję, bo tak jakbym miała, jakbym ściągała wszystkie informacje tak naraz i po prostu mówię, już zaraz oszaleję, bo miałam wrażenie taki jeszcze taki, taki, taki dźwięk dziwny w uszach i miałam wrażenie, że po prostu tak coś na mnie spływa, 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 już mówię, nie mam siły, tak? I bardzo często właśnie spałam wtedy, mówię, nie mam siły, muszę spać. Tak jakby fizyczny organizm nie wytrzymywał tego wszystkiego, co się działo na poziomie właśnie tego ciała subtelnego, tak? Na poziomie wibracji. Więc tak jak mówię, tam może być dużo aktywacji i dopóki, kiedy nasze ciało jakby się nie oczyści z wszystkich tych energii, które muszą wyjść tylko po to, żebyśmy mogli zobaczyć jakieś sceny albo mogli się połączyć z naszą podświadomością, będziemy zasypiać tam. I tak ma być. I pozwalajcie sobie zasypiać. Zauważcie, że za każdym razem jak zasypiacie, to nie jest taki normalny sen. Jak się budzicie później, to czujecie się inaczej. Czujecie, że tam coś, coś zaistniało, coś tam się wydarzyło, ale ja nie pamiętam co, bo rzeczywiście tam się dużo dzieje. Bardzo dużo. Ale albo nasza świadomość, na, na przykład my nie jesteśmy jeszcze gotowi na te informacje, które na nas spłynęły i one się odkodują w odpowiednim momencie. My już je ściągnęliśmy, one już są, już są tam gdzieś w naszej podświadomości, ale one się odkodują dopiero w odpowiednim momencie, albo właśnie zostaje takie, dostajemy takie odpowiednie kody światła, tak żeby nasza, nasze wibracje się wzniosły na wyższy poziom i żebyśmy mogli później połączyć się sami z wyższym ja, tak? Musi tam, tam jest tak jakby takie uleczanie energią się odbywa na właśnie od strony wyższego ja, tylko po to, żeby nas przygotować na to, żeby później zobaczyć dane sceny, tak? Zobaczyć albo dostać przekaz, albo tak jak mówiłam wcześniej, te informacje mogą przyjść w różnej formie, więc Nie przejmujcie się, że usypiacie. To bardzo dobrze, że usypiacie. Dajcie sobie czas, kontynuujcie i pozwólcie właśnie, bo to jest terapia. To jest terapia, którą otrzymujemy od wyższego ja. I ma nasza świadomość się wyłączyć na jakiś czas. Tak ma być, to jest dla nas lepsze, bo te informacje, które na nas spływają, może nie jesteśmy na nie jeszcze gotowi, tak? Albo potrzebuje nasze ciało świetliste jakiegoś uleczania, albo ciało fizyczne, tak? Więc te informacje na nas spływają, ta energia na nas spływa, te aktywacje się odbywają, tak? I dopiero później, kiedy będziemy już gotowi na to, dopiero wtedy zaczniemy widzieć. Więc wszystko jest ok, jak zasypiacie, naprawdę dajcie sobie czas i pozwólcie tej energii przepływać przez wasze ciało, tak? Tak jak ja mówiłam już wcześniej, że właśnie przez ty, w tych moich prowadzonych medytacjach, w tych autohipnozie, to rzeczywiście jest tam dużo aktywacji i tak ma być, taki był, taki był odgórny przekaz wyższego ja, że nie, nie bardzo też chodzi o odpowiedzi, ale właśnie o, o te wszystkie aktywacje, które się w nas dzieją i te tak jakby wchodzimy wibracyjnie na wyższy poziom za każdym razem, jak odsłuchujemy tego wstępu. Tak niektórzy są niecierpliwi i mówią, że nie, po co taki długi wstęp, tak? Niektórzy robią też hipnozy bardzo krótko, tak? Tam jest tylko odliczanie od dziesięciu do, do zera i, i koniec, tak? Więc każdy sposób jest tak naprawdę dobry i każdy sposób ma jakiś inny cel, tak? Niektórzy chcą po prostu dojść do odpowiedzi, ale ten wstęp tak samo ma jakąś wartość, bo właśnie w momencie, kiedy zasypiamy, to tam się tak naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo dzieje, gdzie nasza świadomość musi zostać wyłączona. I po prostu pozwólcie temu zaistnieć. Niech to się odbywa gdzieś tam w tle, tak? I powoli, cierpliwie kontynuujcie i zobaczycie, jak się będą zmieniać wasze wibracje, jak wy się będziecie zmieniać, tak? Ja pamiętam długi, to był taki bardzo długi okres, że rzeczywiście nic nie widziałam, ale moje wibracje się tak zmieniały. Ja zaczęłam się lepiej odżywiać, ja zaczęłam lepiej spać, ja zaczęłam być taka spokojna, taka pełna energii, pełna takiej, em, takiej radości jakiejś wewnętrznej, tak po prostu z niczego. A mówię, no przecież nic nie widzę, tak? Ale tam się bardzo dużo działo, bardzo dużo właśnie w tle. I, i tak miało być. Ja dopiero później dostałam odpowiedzi, co tak się naprawdę działo. Dopiero później zrozumiałam, jak zaczęłam się już zajmować bardziej właśnie ulecza-, uleczaniem energią, co tam się tak naprawdę odbywało w moim ciele, w mojej, przes-, mojej przestrzeni energetycznej, więc dajcie sobie czas i pozwólcie temu działać, tej energii, niech ona przepływa przez wasze ciało, tak? Więc To nie tylko chodzi o to, żeby <laughs> dojść do tych odpowiedzi i zobaczyć coś, tak? Odpuśćcie, bo być może dla Was o wiele bardziej lecznicze jest to, żeby właśnie dostać te kody światła, czy dostać ten plik informacji, czy uleczyć jakieś tam jakieś energie, jak na przykład oczyścić jakieś energie ze swojego ciała i dostać taki plik nowych energii, które nam pozwolą później wejść właśnie na wyższy stan, na wyższe wibracje i dostać później właśnie te odpowiedzi. Tak, być może to jest dla Was bardziej lecznicze na obecną chwilę, żeby jakoś popracować z wibracjami, otrzymać właśnie taką terapię energią, niż żeby otrzymać normalne, takie praktyczne, teoretyczne odpowiedzi. Więc to wszystko ma sens i wszystko ma jakiś cel i nie stresujcie się, że nie widzicie. Wszystko jest tak dokładnie, jak powinno być. Więc dajcie sobie po prostu czas i kontynuujcie, kontynuujcie. Ja, tak jak mówiłam, nie wierzę, że jest osoba, która nie może się połączyć ze swoim wyższym ja, ze swoją intuicją. Nie wierzę w to. Każdy ma intuicję, każdy ma wyższe ja i każdy może po prostu się połączyć. Tylko mamy różne programy, operujemy z różnych energii, tak? Niektórzy bardziej z tej energii męskiej operują, logicznej. Trzeba po prostu nad sobą popracować i to potrzeba czasu, tak? Ja też tego nie zrobiłam z dnia na dzień, to kilka lat trwało, <laughs> zanim ja zostałam właśnie tym kanałem przepływu energii. Tak samo nie każdy musi zostać kanałem przepływu energii, tak? Ale te informacje będą przychodzić, te przekazy będą przychodzić, ale być może w innej formie, tak? Każdy ma jakiś inny, jakiś inny dar i każdy ma jakiś inny sposób, w jaki będzie otrzymywał te informacje, więc nie stresujcie się, kontynuujcie i zobaczycie, że, że bardzo się będziecie zmieniać na, na korzyść i te informacje, te odpowiedzi kiedyś przyjdą w odpowiednim momencie. Wszystko w odpowiednim momencie zawsze się wydarza. Okej, to tyle na dzisiaj. Pa, pa!